Namaste, kochani, dobra. Kadzidło dla wata. Kadzidło, które nam fajnie tą naszą watę <laughs> delikatnie rozgrzeje, ale też zredukuje nadmiar eteru. Drzewo sandałowe, róża. Ona ma słodki zapach, jest bardzo fajna. Wolę tutaj kadzidło proszkowane. Oprócz tego mamy żywicę drzewa sal. Ona jest taka troszeczkę waniliowo-cytrynowa, ale bardziej w wanilii idzie. Delikatny zapach. No i mamy bursztynka. Bursztyn. Grzejące, żywiczne zapachy. O! No właśnie, grzejące, żywiczne zapachy. Wszystkie te moje kadzidełka daję na świeczuszki. Na jednej robię sobie sal i różę, a na drugiej robię sobie więcej. Ona już jest tak troszeczkę wypalona, ale to dobrze, bo tu jest bardziej intensywnie. Dużo bursztynu daję z drzewem sandałowym. Później to wszystko przesypię na węgielek, ale to po praktyce, żeby mieć intensywny, fajny, taki <laughs> słodki zapach w domu. Także, kochani, tu akurat będą dwa fajne kadzidełka. Drzewo sal i róża i drzewo sandałowe, bursztyn. Troszeczkę drzewa sal. Jeszcze bym trochę kadzidłowca tutaj dała, żeby podgrzać całą atmosferę. Po jednej bryłce kadzidłowca tu i tutaj taką maleńką. I będziemy mieć idealne wręcz kadzidełka na dzisiejszą praktykę, która stabilizuje wata. Jeżeli macie olejek eteryczny z paczuli, macie jakiś dyfuzor kominek, to sobie możecie paczuli spokojnie też zastosować. Jeszcze polecam słodką pomarańczę i mandarynkę z lawendą i z paczuli. Po prostu wymieszane takie bardziej ziemiste, oleiste zapachy ze słodkimi i energetyzującymi, bo cytrusy są energetyzujące, więc trochę podnieśmy poziom energii naszej wacie, ale tak w ciągu dnia, nie wieczorem. Dodając jednocześnie zapachy, które stabilizują, czyli paczuli, możemy coś z lukrecji dodać, drzewo sandałowe, takie cięższe rzeczy. Olejek z drzewa różanego jak najbardziej. I tutaj też niektórzy mówią, że olejek z drzewa herbacianego będzie dobry <laughs> dla wata, chociaż osobiście ja go stosuję na wzmacnienie paznokci, jako środek straszący kleszcze i owady latem, bo on ma taki zapach jak stacja benzynowa, więc nie każdy ten olejek lubi. Jest bardzo mocny, Z tej racji bardziej bym go stosowała w pielęgnacji, jeśli chodzi o paznokcie, o stopy przeciwgrzybicznie i odstraszająco owady wiosną i latem dla typu Vata. Także na razie tyle. Czekajcie na więcej filmików z recenzjami zapachów dla dosz. W przyszłym tygodniu Google będzie żywica i mirra prawdopodobnie w recenzji, więc sobie zobaczymy. Oprócz tego zakadzimy też różne fajne kadzidła roślinne i sprawdzimy olejki eteryczne na dobre trawienie. Joga dla dosz. Subskrybujcie, łapki w górę, uczestniczcie w warsztatach, oglądajcie, praktykujcie.